Chciałem wam powiedzieć, jak to jest kręcić forsą <laughs> oraz kręci pieniądze.
Czekaj, widać? Czekaj, czekaj, tak, pieniądze widać.
Będzie najdroższy film z wyprawy w historii.
Jest hajs, ale, ale dowód.
Film za stówę. Jaki budżet, taka wyprawa. <laughs> Taki film.
Money, money, money.
Tak się zaczyna. <laughs> Będzie dobrze. Jak tam się czujemy?
Ledwo idę.
Że jest pogoda, jest super.
Słońce świeci.
Jest pogoda, słońce świeci, są super wakacje, wszyscy się dobrze bawimy,
Bawimy się.
Cieszymy się.
bardzo się cieszymy.
Pozdrawiamy mamę, tatę, tak.
Może nie wracamy.
Pozdrawiamy ekipę z Kalatówki i zaraz chyba tam wrócimy. Myśleliśmy, że przejdzie bokiem i okazało się, że my tym samym bokiem generalnie idziemy, <laughs> więc jest jak jest.
Pot, krew, łzy, łzy maskowane przez deszcz. No jest ciężko. Wybraliśmy się na Giewont, pożałowaliśmy na kolejkę i proszę bardzo.
Generalnie lecimy dalej, no co?
Następna relacja za pięć godzin.
Tak.
Albo i nie.
Albo nigdy. Jak się czujesz?
Zajebiście. No widzę, idziecie wolno, więc tak zamykam tyły na spokojnie, nie? Żeby nikt nic nie zostawił. Oczywiście wiadomo. Ale fuck. Jest kawałek góry. Pierwszy raz w Tatrach.
Tutaj jest normalnie parę tysięcy ludzi, które czekają od przełęczy. Walną się zdjęciu w jakoś w focie, czekają po cztery pięć godzin. A jeszcze do pełnego obrazu dodajcie sobie upał i pełne słońce.
Warto było iść w deszcz. Dla was pytanie, zagadkę. Ile kosztuje fotka na Giewoncie? Oto odpowiedź. Stówę. Technologia pokonała <laughs> człowieka. Orest nie ma aplikacji, która pomogłaby mu zejść z tych łańcuchów. Musi radzić sobie w offline'owy sposób.
Człowiek dwudziestego pierwszego wieku.
Orest, jak tam prognoza pogody?
E, jak to już powtarzam od dwóch godzin, e, mamy dwudziestominutowe okno pogodowe. E, tu widzimy chmury, te się wypiętrzają, tamte znikają. Wszystko jest sprawdzone na radarach, te chmury są niżej, te są wyżej. Na odwrót w zasadzie, ale to nie ma większej różnicy, bo z każdej chmury może popadać lub też nie. I to jest zasada, którą musimy pamiętać zawsze w górach.
Dziękuję.
Żmije.
Koszuła go ugryzła. Pierwsza ofiara, ale liczymy, że jednak siła męskiego charakteru, hard ducha pozwoli neutralizować jad.
A tu przepaść.
A tu, a tu przepaść.
Pytanie mi zadaj.
Marcin, gdzie dzisiaj idziemy?
O, cześć Kamil! Dzisiaj na Kościelec i na Świnicę, jak Bóg pozwoli pogoda. I wracamy tutaj do Murowańca, do Betlejemki się suszyć.
A jak pogoda?
No tak jak za tobą.
Jakie prognozy?
Takie jak za tobą.
Idzie niedźwiedź. Panowie, mamy to! Jak się idzie?
E, wyśmienicie. Mam pełno energii. Przegoniłem was dwa razy, więc zrobię drugie kółko. Ech, więc tak to idzie. Ech.
To jest twój kaskader?
To jest mój support.
Aha, to jest, to jest szerpa, niesie bagaż w trzy iks el.
Kawał dobrze zrobionej, nikomu niepotrzebnej roboty, panowie.
Proszę Państwa, moi drodzy, rozpoczynamy ostatni dzień naszej wędrówki. A idziemy dzisiaj, gdzie, gdzie Andrzej idziemy?
Na Zawrat.
Gdzie nie będzie?
Ludzi żadnych, tylko my, tylko my.
Żadnych ludzi. Obczajcie, bo wszyscy idą do Czarnego Stawu Gąsienicowego, a my?
A my na Zawrat tam nikogo nie będzie.
Nikogo tam nie będzie.
Jeff check is zero. Roger, sig face mask gain number two. Gives me uh, one thousand two hundred fifty feet. Check. Roger, you're clear. Roger. Roger, set locked. All engines locked.
Proszę nie blokować kolejki. Zdjęcia robić.
Uwaga, robię zdjęcie.
Ale, ale to jest piękny instagramowy śnieg.
Blokować, zrobić za to.
I proszę Państwa, po czterech dniach wędrowania docieramy na Krupówki. Welcome to. Słuchajcie, no pięćdziesiąt kilometrów w siedemdziesiąt dwie godziny, cztery kilometry w zasadzie przewyższeń. No należy się, należy się nam pączek z Krupówek. Marek jest. Dziękujemy.
Ton, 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 ton.